Od 16 marca ze względu na pandemię koronawirusa wstrzymane zostały kursy na prawo jazdy we wszystkich kategoriach.
Ten stan trwał do końca maja, z początkiem czerwca wznowiliśmy działalność. Prowadzimy egzaminy teoretyczne i praktyczne we wszystkich kategoriach prawa jazdy.
Jakie są zasady bezpieczeństwa, które muszą spełnić kursanci?
Każda osoba podchodząca do egzaminu musi być wyposażona w maseczkę, musi być wyposażona w rękawiczki. My gwarantujemy płyny dezynfekujące, gwarantujemy odpowiednią odległość, jeśli chodzi o egzaminy teoretyczne. Mierzymy temperatury ciała wszystkim osobom, które mają zamiar zdawać egzamin w danym dniu.
Wypełnić należy też ankietę potwierdzającą, że nie mieliśmy styczności z osobą chorą na COVID-19. Żeby zdać przysłowiowe prawko, najważniejsze są jednak umiejętności teoretyczne i praktyczne.
Wiedzy, umiejętności nic nie zastąpi. Więc jeśli mogę coś podpowiedzieć, poradzić, bazujcie, proszę Państwa, na wiedzy, na umiejętnościach. Jeśli to będzie naprawdę na wysokim poziomie, można być spokojnym, że ten egzamin można przejść naprawdę bezboleśnie i na pewno z wynikiem pozytywnym.
Wiele osób z egzaminem na prawo jazdy ze względu na pandemię musiało się wstrzymać, ale teraz, gdy wszystko wraca do normy, nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć zdającym powodzenia. Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.